Zgłaszamy się z San Siro, z Mediolanu. Witają Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Na tym stadionie wielokrotnie rozgrywane były finały ważnych europejskich pucharów. Mecz Juventusu z Milanem, czyli spotkanie dwóch najbardziej utytułowanych włoskich zespołów.
Grali już ze sobą bez mała trzysta razy, a mimo to, a może właśnie dlatego, ich mecze elektryzują miliony. Pamiętamy choćby niezwykle wyrównany włoski finał UEFA Champions League z dwa tysiące trzeciego roku, rozstrzygnięty dopiero w rzutach karnych na korzyść Milanu.
Gospodarze zagrają dzisiaj w takim oto ustawieniu. Jeśli chodzi o formację w wyjściowym składzie, to cztery trzy trzy to już właściwie klasyka.
Takie ustawienie z dwoma bocznymi napastnikami sugeruje, że taktyka zakłada ataki skrzydłami i dośrodkowania, a to zawsze jest widowiskowe. Dodatkowo pomocnicy również mogą czasem podłączyć się do akcji.
Dzisiejsze ustawienie Juventusu widoczne teraz na Państwa ekranach. Trener zdecydował się wystawić dzisiaj jedenastkę w ofensywnym wariancie. Ustawienie cztery pięć jeden.
Strefa defensywna i środek pola są mocno zagęszczone, a zatem liczy się ochrona własnej bramki i neutralizacja ataków rywali. Jednak dwaj wysunięci ofensywni pomocnicy powinni sprawić, że napastnik nie będzie osamotniony.
Lucas Biglia. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Milan wznowi z autu. Suso. Bonaventura. Podniesiona chorągiewka, spalony. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Suso. Gonzalo Higuain. Çalhanoğlu. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Chiellini. Ronaldo. Pjanic. Piłka wzdłuż linii bocznej. Douglas Costa. Dybala. Cristiano Ronaldo. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Cristiano Ronaldo! Koniec tej akcji. Bramkarz łapie piłkę.
Sami Khedira, Cuadrado, Pjanic, Douglas Costa, Cristiano Ronaldo. I teraz przy piłce Milan. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Dybala! Ależ znakomicie obronił. No i korner dla starej damy. Dybala dogrywa Chiellini! Cristiano Ronaldo strzela. Gol! No i mamy jeden do zera. Pierwsza i mam nadzieję nie ostatnia bramka w tym meczu. Trochę zmieni nam to obraz gry.
Na pewno jedna drużyna będzie teraz grała na luzie, druga będzie goniła wynik. Przysłuży się to dramaturgii spotkania.
jeden do zera. Przewaga nie jest bezpieczna. Gonzalo Higuain. No, z tego miejsca można strzelać. Nie będzie kontynuacji tego ataku. Piłka poza boiskiem. Grę wznowi nam za chwilę bramkarz. Pjanic. Chiellini. Cristiano Ronaldo. Giacomo Bonaventura. Gonzalo Higuain. To może być wyrównanie. Niestety nie ma gola. Piłka odbita od słupka, wraca na murawę. I wyrównanie! Teraz widowisko dopiero nabierze rumieńców.
Z pewnością mecz zrobił się w tym momencie jeszcze ciekawszy. Myślę, że wielu kibiców się ze mną zgodzi.
Obrona nie miała tutaj nic do powiedzenia. Strzał z bliska.
Niemal wjechał z tą piłką do bramki.
No i wracamy właściwie do początku. Jeden do jednego. Sami Khedira. Bonucci. Cuadrado. Dybala. Suso. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Rozrzucenie do boku. Dobrze chroni teraz piłkę. Rywale muszą się mocniej postarać. Lucas Biglia. Çalhanoğlu. Za moment Juve wznowi od wrzutu z autu. Cuadrado. Juventus po skrzydle. Z przodu jest sporo wolnego miejsca. Dobrze wyszedł i dość pewnie złapał tę piłkę z tego dośrodkowania, zażegnując zagrożenie.
Çalhanoğlu. Suso. Ważne, że nie jest osamotniony. Cristiano Ronaldo. Juan Cuadrado. Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? Higuain. Strata piłki. Alex Sandro. Dybala. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami. Higuain. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Ładnie grają. Taka klepka w języku piłkarskim. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Przy piłce Ronaldo. No, fantastycznie teraz Ronaldo. Ależ sprytnie zagrał prostopadłą piłkę. Ależ mu teraz wyjął tę piłkę. Higuain. Çalhanoğlu. Gonzalo Higuain. Suso. No, tu niestety bramka nie będzie uznana.
Wyraźnie widać pozycję spaloną.
Popatrzmy na powtórkę.
Tak, tu wyraźnie widać, że było na granicy spalonego, ale liniowy miał rację.
Do przerwy jeden do jednego. Wracamy na San Siro, gdzie już za chwilę rozpocznie się druga połowa tego spotkania. Cristiano Ronaldo. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. Çalhanoğlu. Blisko pola karnego teraz gracze Milanu. Douglas Costa. Zabrakło precyzji, dośrodkowanie wychodzi na aut bramkowy.
Giacomo Bonaventura. Pjanic. Costa. Centra w pole karne, Dybala walczy o pozycję. Çalhanoğlu. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Juan Cuadrado. Minął obrońców, biegnie na bramkę. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Gonzalo Higuain. No, z tego miejsca można strzelać. Ze skrzydła w kierunku bramki. Giacomo Bonaventura. Wojtek Szczęsny obronił bez najmniejszego problemu. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ładnie, prostopadłe zagranie. Centra w pole karne, Dybala walczy o pozycję. Daleko wybijają. Suso. Higuain. Çalhanoğlu. Wchodzi ze skrzydła w pole karne. Gonzalo Higuain. No, nie będzie bramki, jest spalony. Khedira właśnie opuszcza płytę boiska. Jestem ciekaw, Jacek, co sądzisz o jego występie?
Dobra gra, bez zarzutu. No i ładna bramka. Niestety, nadal remisują. Może trener widzi już jego zmęczenie i chce wpuścić świeże siły na boisko.
Fantastycznie teraz Ronaldo. Juan Cuadrado. Çalhanoğlu. Wrzucać z autu będzie zawodnik Milanu. No, błąd, strata. Pjanic. Będzie zmiana, trener chce dać szansę innym zawodnikom.
Przy linii bocznej trwają już przygotowania do zmiany.
Douglas Costa. Teraz Alex Sandro. Cristiano. Uderzenie Cristiano Ronaldo. Ależ parada. Cuadrado. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Ależ pechowe podanie i strata. Nie jest sam, ale czy zdecyduje się na podanie? No, kto przejmie tę piłkę? Dobrze udało się przeciąć to podanie.
Suso. Gonzalo, czy będzie prowadzenie? Tak, jest gol, ależ tutaj się zrobiło ciekawie.
To mógł być kluczowy moment spotkania. Teraz rywale będą musieli się przegrupować, zagrać zupełnie inną piłkę.
Widzimy w powtórce, że jest to prezent dla rywali, ale na prezenty trzeba zasłużyć.
Ta sytuacja będzie się dziś śniła bramkarzowi.
Wynik dwa do jednego jeszcze o niczym nie przesądza. Bonucci. piętnaście minut pozostało do końca regulaminowego czasu gry. Ronaldo. Juve zdecydowanie w ataku. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane. Pjanic! Niestety piłka poszybowała daleko od bramki. Trener podjął decyzję o zmianie. To dobra decyzja. Musi coś zmienić, jeśli chce odmienić losy tego pojedynku. Nie jest sam. Chiellini, Bonucci, Matuidi, João Cancelo. Pozostało jeszcze dziesięć minut regulaminowego czasu gry. Za chwilę rozpoczną od rzutu wolnego. No, ważny moment w tym spotkaniu. Jaka ekscytacja. Cristiano Ronaldo strzela. Wybronił ten strzał, trzymał piłkę w rękach. Samu Castillejo. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Alex Sandro. Higuain. Çalhanoğlu. Milan, Milan szuka swojej szansy. Gonzalo Higuain. Higuain strzela. Dobra obrona. Sędzia pokazuje rożny dla Milanu. Z rzutu rożnego dośrodkowuje Bonaventura. Daleko wybijają. Bonaventura. Gonzalo Higuain. Castillejo! Ach, szkoda, nie trafił dobrze. Będzie wznawiał bramkarz.
Nie poradził sobie z presją, podjął nie najlepszą decyzję. No i cóż, teraz pewnie sobie pluje w brodę, chociaż był blisko.
Aleksandro. Matuidi. Matuidi ładnie podaje za obrońców. Ronaldo. Jest okazja. No i będą mieli okazję do wyrównania, ale muszą wykorzystać rzut rożny. Pjanic w pole karne spod Chor... Mandżukić. No i strzał głową obroniony. Uderzenie w stronę bramki. Niewiele. To może być wyrównanie? I tak, umieszcza piłkę w siatce.
To jest piękno piłki nożnej, Darku. Bramka wyrównująca w samej końcówce. Kibice uwielbiają takie historie. Dla takich chwil przychodzą na stadiony.
Wyrównujący gol w ostatnich sekundach meczu, ależ emocje.
Byli zdeterminowani do samego końca i zostali nagrodzeni.
Wyrównana gra, ta bramka, koniec drugiej połowy, koniec meczu mamy. Dybala dogrywa rzut. Chiellini.